Dziś mecz Polska-Szwecja. Salwador planuje wydobycie bitcoina za pomocą energii z wulkanów, a opozycji to się nie podoba. Chiny banują, górnicy uciekają i w tym samym czasie Portugalia otwiera się na kryptowaluty. Duży F U D, jeżeli chodzi o bitcoina. Bitcoin spada poniżej trzydziestu tysięcy dolarów, ale bardzo szybko wraca. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z krypto ekipą, środa, dwudziestego trzeciego czerwca. Dziś oczywiście najważniejsza informacja to mecz. Liczymy wszyscy na to, że biało-czerwoni dadzą naprawdę z siebie wszystko. Liczymy na walkę, na zaangażowanie. U mnie wszystko już przygotowane. Szaliczek, koszulka i oczywiście całym serduszkiem za biało-czerwonych. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie oglądać, czy interesujecie się piłką. Ja żyję tym meczem już od rana. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek po to, żeby być na bieżąco. Jeżeli chodzi o mnie, dzisiaj wyjeżdżam na króciutki urlop z rodziną do końca tygodnia w samą puszczę do krainy żubra, także niestety bez internetu, miejscowość praktycznie przy granicy białoruskiej, a więc gdzieś tam już sieć nawet nie do końca łapie. Natomiast nie zostawiam Was samych. Oczywiście jutro live z krypto ekipą, również kilka filmów, które mam przygotowane, wleci na mój kanał, także będziecie mieli co oglądać. Jeżeli chodzi o naszą stronę internetową, wleciały N F T Newsy od Daniela, który jak widać dopiero pozbierał się po zlocie, jak to mówią, na zlocie adminów i zarządu kryptoekipy, szczególnie nowe osoby nie mają lekko. Wleciały rozmowy branżowe, a więc to, co nagraliśmy ostatnio z Przemysławem Kardą, C E O projektu TekraCoin, polskiego projektu. Jeżeli nie znacie, a chcecie zapoznać się z tym polskim projektem, to zapraszam. I wleciał również nowy materiał od Jurka i Roberta, Kryptotetryków dwóch, także również jak macie ochotę, to serdecznie, serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to tak jak mówiłem, mamy trzydzieści cztery tysiące dolarów, a więc Bitcoin wrócił. Mieliśmy, słuchajcie, już poziom dwudziestu, y, gdzieś tam dziewięciu, a nawet na niektórych giełdach dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów, a więc duży strach, duży F U D. Bitcoin zleciał poniżej trzydziestu tysięcy dolarów. Y, jeżeli chodzi o mnie, ja obecnie nic nie robię, zaganiam stablecoiny do pracy, czekam, aż ta sytuacja się wyklaruje. Zaraz pokażemy kolejne możliwe scenariusze, pokażemy porównanie do tego wykresu Wyckoffa, o którym ostatnio tak wiele osób mówi. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście dzisiaj zależy wszystko od tego, w jaki sposób ja patrzę na Bitcoina. Dla mnie Bitcoin, tak jak wiecie, inwestycja absolutnie długoterminowa, na spadkach staram się tego Bitcoina dokupować. Natomiast jeżeli nie mam gdzieś tam jasnej odpowiedzi, w którym kierunku pójdziemy, to po prostu czekam i czasami ta cierpliwość i te czekanie to jest najlepsze, co można zrobić. Jeżeli pójdziemy w bessę, pójdziemy w duże spadki, to Bitcoina będzie można złapać znacznie taniej niż obecna cena, więc czekam. Jeżeli pójdziemy w kierunku hossy, jeżeli pójdziemy po nowe A T H na Bitcoinie, to również wtedy mam pozycję, gdzie będę realizował zyski, a więc obecna sytuacja na rynku dla mnie to jest po prostu hodl, to jest czekanie.
I czekam, co tutaj dokładnie na rynku się wydarzy. Natomiast słuchajcie, mega grafika pokazująca, jak można patrzeć na rynek. Dla jednych taki spadek pięćdziesiąt procent na Bitcoinie, bo mamy powyżej pięćdziesiąt procent spadku, jeżeli przyjmujemy ten spadek od A T H, które było na poziomie sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. To jest strach, to jest niepewność. Ktoś kupił małą ilość bitcoina, kupił bitcoina za pięćset złotych, patrzy, ma dwieście pięćdziesiąt, więc jest wystraszony. Natomiast dla wielu osób, które wiedzą, jak wygląda wykres bitcoina, wiemy, że bitcoin jest cykliczny. Zaraz pokażę Wam niesamowitego tweeta, z którym w stu procentach się zgadzam i to jest również obraz tego, jak ja patrzę na bitcoina. Jest to szansa zakupowa. Dla osób, które nie mają bitcoina, również myślę, że jest to dobry czas. Oczywiście trzeba gdzieś tam wierzyć w tego bitcoina i patrzeć na niego długoterminowo, a nie krótko i spekulacyjnie. Jeżeli ktoś patrzy krótkowzrocznie, chce zarobić, wrzuca pieniądze, których nie może stracić, korzysta gdzieś tam z kredytów i innych rzeczy, no to będzie miał problem i rynek kryptowalut w mojej prywatnej opinii nie jest absolutnie dla takich osób. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście wiele osób pyta mnie, jaka jest moja recepta na zarabianie na rynku kryptowalut i ten mem gdzieś tam doskonale, słuchajcie, to oddaje. Nie kursy, nie szkolenia, natomiast ciężka praca i przede wszystkim edukacja. Po to są nasze grupy, po to jest kryptoekipa, żebyś miał całą wiedzę w pigułce za darmo. To, co z tego weźmiesz, będzie twoje. Dołóż do tego gdzieś tam rzeczy, których możesz nauczyć się w innych miejscach, bo kryptoekipa nie jest jedynym miejscem, żeby uczyć się rynku kryptowalut i przede wszystkim daj sobie czas. Ja zawsze powtarzam, że osoby, które działają z nami na rynku kryptowalut, to powtarzam takie zdanie, że czas absolutnie pracuje na naszą korzyść. Im dłużej jesteś na rynku, im dłużej go poznajesz, tym masz lepsze efekty i możesz na nim więcej zarabiać. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Oczywiście wiele osób mówi, że to koniec, wiele osób mówi, że to bessa, wiele osób mówi, że Bitcoin już nigdy nie wróci. Bitcoin umierał już wiele, wiele razy, wielokrotnie pokazywaliśmy te spadki na Bitcoinie, nawet po osiemdziesiąt procent i mega tweet od właśnie dokumentary Bitcoin, że do tej pory w historii żadne inne aktywo właśnie nie spadło osiemdziesiąt procent trzy razy, by za każdym razem wracać i robić nowe A T H. Oczywiście historia pokazała, że te spadki były w różnym okresie czasu tak naprawdę przesądzone czym innym, tak? Inaczej wyglądały spadki w roku dwa tysiące siedemnastym, inaczej wyglądają teraz i to jest oczywiście, i to jest oczywista oczywistość, jak to my mówimy. Natomiast fakty są takie, że Bitcoin jest aktywem, który udowodnił, że potrafi z osiemdziesięcioprocentowego spadku wrócić i pójść do nowe, po nowe A T H. I dlatego moim zdaniem do tej pory Bitcoin jest powtarzalny, jest cykliczny, mamy hossę, mamy bessę, tak jak mówiłem, mamy rynek byka, mamy rynek niedźwiedzia i do tej pory tak to wyglądało. Jak będzie to wyglądało w przyszłości, tak naprawdę nie wiemy, natomiast mamy prawo korzystać z historii i mamy prawo na historii się opierać i również moja wiedza opiera się na historii, ale przede wszystkim na doświadczeniach. Wierzę, że Bitcoin wróci po raz kolejny. Czy to będzie jeszcze w tej hossie, jeżeli ona będzie, Czy będziemy musieli na to poczekać. Ja zawsze uważam, że również jeżeli przyjdzie bessa, przyjdą spadki, to będziemy robić swoje, będziemy się edukować, będziemy szukać tych perełek po to, by przy kolejnych wzrostach złapać niesamowite wyniki i najważniejsze to jest to, żeby czas pracował na, na Ciebie, żebyś dał sobie czas, dał sobie czas, żeby przejrzeć jedną hossę, jedną bessę, wrócić do hossy i wtedy będziesz wiedział, jak działa ten rynek. Każdy musi odrobić swoje lekcje, a my jesteśmy tylko po to, żeby dzielić się z Tobą swoim doświadczeniem. Jeżeli chodzi o Bitcoina, mamy bardzo fajny wykres na Glassnode pokazujący zakupy na O T C, a więc te zakupy, które są poza giełdami. Są to zakupy po, pozagiełdowe, z których korzystają również bardzo duzi inwestorzy instytucjonalni i tak jak możemy zobaczyć, jest tutaj, spadły one absolutnie, słuchajcie, do minimum. Ostatni taki spadek był w marcu dwa tysiące dwudziestego, a więc moim zdaniem jest to sygnał jednak pozytywny. Mało jest tych właśnie bitcoinów na, na O T C. Natomiast, tak jak widzicie, gdzieś tam z jednej strony mamy duży F U D, y, mamy tutaj przenoszenie się górników, to również zaraz pokażemy, z drugiej strony Portugalię, także te dobre i złe wydarzenia się ze sobą mieszają. Natomiast trzeba wyciągnąć wnioski, jeżeli chodzi o altcoiny. Zobaczcie, jak zachowują się takie altcoiny jak Dogecoin, które były tylko sztucznie pompowane i najprawdopodobniej mogą już nigdy nie wrócić do swoich wycen. Tak jak było w roku dwa tysiące siedemnastym. Ta hossa oczywiście spowodowała, że wiele osób stop, wiele projektów, które były w tym top markecie, one wróciły, tak? One wróciły jak najbardziej, natomiast wiele projektów nie wróciło i tak samo będzie, jeżeli będziemy mieli na przykład kolejną hossę. Wiele projektów bez wartości, wiele projektów sztucznie wypompowanych nigdy już nie wróci do swoich wycen. Dlatego warto mieć portfel zbudowany fundamentalnie, najmocniejsze pozycje, projekty fundamentalne, potem projekty średnie i na końcu gemy i oczywiście największy kapitał w projektach fundamentalnych, część kapitału w projektach powiedzmy tych średnich i w gemach najmniejszy kapitał, ale gemy mogą odpalić najbardziej i tam można mieć najlepsze zyski. Pokazywaliśmy to już wielokrotnie. Jeżeli chodzi o o ten wykres Wyckoffa, Kevin Swenson oczywiście warto obserwować. On gdzieś tam cały czas porównuje to, co dzieje się właśnie teraz, do tego wykresu Wyckoffa. No i tak jak widzicie, wiele rzeczy tutaj się pokrywa. Oczywiście są jakieś przesunięcia, nie da się przenieść tego jeden do jednego, natomiast jeżeli mielibyśmy tak to zgeneralizować, no to jeżeli pójdziemy rzeczywiście w tym kierunku Wyckoffa, to, to, to idziemy tu w kierunku dołku i powinno być jeszcze odbicie i pójście bardzo mocno w górę. Ja akurat nie jestem fanem tego wykresu, natomiast śledzę tutaj, śledzę Kevina Swensona, więc Wam to po prostu pokazuję, że cały czas osoby, które zajmują się gdzieś tam rynkiem kryptowalut, są podzielone. Wczoraj Wam pokazywałem osoby, które mówiły, że pójdziemy po nowe A T H, Ale również pokazywałem osoby, które uważają, że to już jest koniec hossy, jesteśmy w bessie. Do takich osób należy między innymi C E O CryptoQuant, a więc również mega wartościowa osoba, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na Glassnode, a więc o wpływy i wypływy, Bitcoin mniej więcej na zero, dużo Ethereum, dużo więcej Ethereum wpłynęło na giełdy i jeżeli chodzi o Tethera, więcej Tethera wpływa niż wypływa, to jest akurat dobre. Są osoby, które uważają, że mimo tych zakazów w Chinach, mimo, te, mimo tego F U D-u, pewne rzeczy, słuchajcie, działają, yy, i uważają, że Bitcoin na tym zakazie zyska, co jest bardzo ciekawe. Bitcoin zyska na chińskim zakazie wydobycia kryptowalut. Były inżynier giełdy kryptowalut uważa, że chiński zakaz kopania bitcoina to fantastyczna wiadomość. Oczywiście wiemy o tym, że władze w południowo-zachodniej prowincji, y, gdzieś tam zakazały właśnie, y, kopania bitcoina, przede wszystkim zakazały zamknięcie wszystkich projektów związanych z kopaniem kryptowalut. Górnicy się spakowali, y, gdzieś tam opuszczają kopalnie i gdzieś tam to było tym motorem, głównym motorem napędowym, jeżeli chodzi o spadek bitcoina. No i słuchajcie, y, były inżynier bezpieczeństwa giełdy, y, Gemini porównał ostre stanowisko Chin wobec bitcoina z zakazem tego kraju w stosunku do Facebooka i Google. Oczywiście w Chinach mamy dużo różnych zakazów, a mimo wszystko Facebook i Google radzą sobie, słuchajcie, bardzo dobrze. No i również do bitcoina gdzieś tam on uważa tak samo, że skoro jest zakazywany w Chi-, w Chinach, to znaczy, że bitcoin działa. Bitcoin to największy magazyn wartości w historii planety Ziemia. Nic nie jest nawet porównywalne. Zaczniemy wyceniać nasze bogactwo w kategoriach bitcoina, a zmienność jest podatkiem, który płacimy za bycie po właściwej stronie tej transakcji. Bardzo ciekawa opinia, słuchajcie, gdzieś tam wiadomo, że ten F U D mocno uderzył w rynek kryptowalut, natomiast tutaj zupełnie inne spojrzenie na to, gdzieś tam porównanie do produktów tradycyjnych takich jak Facebook czy Google. Oczywiście są też pozytywne informacje w czasie, kiedy w Chinach dzieją się pewne rzeczy. Bank Centralny Portugalii przyznaje licencję giełdom kryptowalutowym, a więc Portugalia otwiera się na giełdy, otwiera się na inwestorów. E, Portugalczycy będą mogli w sposób płynny inwestować właśnie, m, pewnie też powstaną portugalskie giełdy, a więc na pewno, e, dobra, e, gdzieś tam wiadomość. Portugalia, y, mocny kraj europejski, także na pewno jest to fajna wiadomość do tego chińskiego F U D-u, taka przeciwwaga, natomiast oczywiście tego typu informacja gdzieś tam ceny bitcoina w tej chwili wypompować nie jest w stanie. Nvidia stworzy karty graficzne dedykowane dla górników, aby uniknąć hossy i bessy. Producent kart graficznych tworzy odrębne linie, y, kart graficznych, z których każda jest przeznaczona specjalnie, y, do gier lub wydobywania kryptowalut. Robią to po to, aby uniknąć bump and bust, który wystąpił w połączeniu z rynkami kryptowalut w dwa tysiące osiemnastym.
Karty graficzne specyficzne dla kryptowalut są również tworzone z odrzuconych kart graficznych do gier, zmniejszając przez to odpady produkcyjne. Oczywiście gdzieś tam te karty mocno szły w górę, wiele osób z rynku tradycyjnego, które chcą grać, gdzieś tam musiało wydać więcej pieniędzy, a więc również widać, że skoro Nvidia tworzy konkretnie rozwiązania właśnie pod górników, pod kopanie krypto, jest to na pewno również dobra informacja. Mamy, słuchajcie, znalazłem takiego fajnego tweeta, jak wyglądają obecnie te kopalnie, jeżeli chodzi właśnie o Chiny, a więc tak jak widzicie tutaj poodcinane wszystko, gdzieś tam kable, kable leżą, tak, a więc te koparki są zabierane, są przenoszone, tak to wygląda, słuchajcie, w Chinach. Natomiast rynek nie lubi pustki, ja uważam, że ta pustka zostanie wypełniona, jest wiele miejsc w, na świecie, które są przychylne kopaniu kryptowalut i myślę, że chińscy górnicy sobie poradzą. Natomiast ten moment przejścia być może będzie takim momentem, kiedy górnicy będą musieli skorzystać ze swoich zapasów bitcoinów, być może będą musieli sprzedawać więcej tego bitcoina, który posiadają po to, żeby się utrzymać, po to, żeby gdzieś tam również koszt przeniesienia na pewno jest duży, na pewno nie są to małe kwoty, a więc trzeba tutaj się spodziewać, że górnicy tego bitcoina na rynek będą wpuszczać. Jeżeli chodzi o Salwador, to oczywiście są już pierwsze zdjęcia, jak ma wyglądać ta, te kopanie kryptowalut właśnie za pomocą energii z wulkanów. Niesamowicie, słuchajcie, zobaczcie, tak te zdjęcia wyglądają, a więc Salwador się przymierza, prezydent, rząd bardzo mocno pracują. Natomiast warto pokazywać drugą stronę, jest przeciwwaga, opozycja zawsze robi swoje w każdym kraju, czasami dobrze, czasami źle, nie będziemy wnikać tu w politykę. Partia opozycyjna Salwadoru złożyła pozew przeciwko ustawie o adopcji bitcoina, a więc tak jak widzicie, są również w Salwadorze politycy, którzy gdzieś tam się nie zgadzają z bitcoinem, uważają, że nie powinien być pełnoprawnym środkiem płatniczym właśnie w Salwadorze. Natomiast jest to opozycja, jest to mniejszość, a więc mają do powiedzenia naprawdę, naprawdę niedużo. Dobra, przeskakujemy, słuchajcie, do naszych projektów. Dzisiaj trochę krócej, bo y, muszę pewne rzeczy ogarnąć związane z wyjazdem. Oczywiście y, Swop F I y, to jest projekt, gdzie zarabiam pasywnie na dodawaniu płynności, na farmieniu. Y, jest to jeden z projektów, w którym działam. Jeżeli nie widzieliście jeszcze moich filmów o Wavesie, o Swop F I, to zapraszam. Mamy nowe pary. Mamy L T C do U S D N, mamy Monero do swap, do swap, do swapu właśnie, a więc warto tutaj z tego, z tego korzystać. No i oczywiście para, którą ja będę teraz testował, jest to para do stablecoinów, a więc U S D T do U S D N. U S D T myślę, że każdy zna, U S D N jest to stablecoin należący do ekosystemu Waves. Zobaczymy, jak to będzie naliczać, natomiast bardzo ważne to jest to, że nie macie tutaj tej nietrwałej straty, bo stablecoiny mają mniej więcej stałą wartość, więc jest to po prostu taka pasywka i ja będę tutaj wrzucał część swojego Tethera, wymieniam połowę na U S D N i będę dodawał płynność. Zobaczymy, jak to procentowo wyjdzie i oczywiście naliczenia w swap i tutaj decydujemy, co z tym zrobimy. Możemy to farmić, a więc jest tu kilka możliwości zarabiania. Nie będę o tym mówił, bo nagrałem do tego oddzielny film. Natomiast mega, mega, że jest para do stablecoinów, bo tak jak mówię, nie ma tutaj tej nietrwałej straty. Oczywiście bardzo dużo się dzieje w Crypto kropka com i dzisiaj ważne dla mnie wydarzenie. Crypto kropka com dodaje Chiliz, a więc dla mnie osobiście najważniejszy projekt, jeżeli chodzi o moje altcoiny, opcja Recurring Buys, a więc jeżeli chcecie być długoterminowo w projekcie Chiliz, nie chcecie za bardzo go śledzić, a chcecie co miesiąc sobie dokupować, ustawiacie sobie w aplikacji Recurring Buys, stała kwota, stała data i co miesiąc Wam takiego Chiliza kupuje. Jest również Matic, jest również M K R, jest również Solana, a więc drugi projekt dla mnie bardzo, bardzo wartościowy, a więc super, że to się w Crypto kropka com rozwija. Jeżeli na przykład będzie spokój na rynku, będzie bessa, będą spadki i będziecie chcieli robić systematyczne zakupy, ale zająć się czym innym, to opcja Recurring Buys w Crypto kropka com jest to naprawdę mega opcja, nie musicie tego śledzić. Co miesiąc ściąga Wam albo z walletu, albo z karty i kupuje Wam wybrane przez Was kryptowaluty. Natomiast dodanie Chiliz dla mnie bardzo ważna rzecz. Ja lubię, jak moje projekty się zazębiają, a projekt Crypto kropka com jest na pewno dla mnie jednym z ważniejszych projektów. Lecimy sobie dalej. Oczywiście, jak tylko odbiorę nowy telefon, od razu lecimy z dwoma dużymi recenzjami. Crypto kropka com DeFi Wallet dodaje kolejne osiemdziesiąt nowych tokenów i oczywiście integracja z Dexem, a więc z one inchem. Mega, mega rzecz. one inch również dla mnie bardzo ważny projekt. I oczywiście druga aplikacja, nowa aplikacja giełdowa, również zrobimy sobie review, zrobimy sobie taki przegląd i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. A więc w Crypto kropka com wszystko dobrze, Crypto kropka com idzie mocno do przodu. Przypominam, że DeFi Wallet jest to wallet, do którego macie klucze prywatne. A więc jeżeli nie akceptujecie ryzyka, na przykład na aplikacji Crypto kropka com, gdzie Crypto kropka com zarządza waszymi środkami, czy na giełdzie, to możecie sobie założyć DeFi Wallet i również mamy tutaj możliwość pasywnego zarabiania, ale rozpracujemy to krok po kroku, jak tylko załatwię nowy telefon, bo niestety, tak jak mówiłem, stary wyzionął ducha, nic praktycznie tu nie mogę zrobić. Padł mi ten przycisk główny w iPhone'ie, też coś tu z ekranem się stało, no ale ma swoje lata. Ja nie lubię wydawać pieniędzy, pieniędzy na gadżety, wolę, wolę je inwestować na rynku kryptowalut, ale czasami, słuchajcie, trzeba, a więc nowy telefon myślę, że po wyjeździe od razu uda się załatwić. No i oczywiście, słuchajcie, jest yy, bardzo wartościowy tweet od Aleksandra Dreyfusa. Rynek spada, a my robimy swoje, my cały czas budujemy. Jutro wleci ode mnie moje podsumowanie tego, co dzieje się w Chiliz i jak ja obecnie patrzę na ten projekt. Uważam, że absolutnie jest to projekt, który może być game changerem dla osób, które chcą gdzieś tam inwestować w tokenizację sportu. Jest to projekt, który nie ma konkurencji, bo to, że projekty robią N F T, to, że, że projekty pewne rzeczy tokenizują, to nie, to nie jest tak wartościowe jak umowa z klubem, wydanie fantokenów, reakcja z kibicami i stworzenie różnego rodzaju bonusów. Także tutaj jutro ode mnie materiał dotyczący partnerstwa właśnie yy, nowego partnerstwa z N B A, wprowadzenia Walencji oraz moje spojrzenie na ten projekt, w którym momencie jesteśmy i co może się wydarzyć. Powiem o kilku bardzo ważnych rzeczach, dlatego jeżeli jesteś fanem Chiliz, zapraszam Cię, filmik jutro wleci na kanał. No i oczywiście jutro duże wydarzenie, start, słuchajcie, tej platformy N F T należącej do Binance'a. Możecie sobie na Coin dziewięćdziesiąt osiem zobaczyć, jak wielki już jest ekosystem Binance'a, jak wiele projektów dużo korzysta z Binance Smart Chain. Tu się dzieje również naprawdę dużo. Oczywiście miejsce scentralizowane. Z tym trzeba liczyć się jak najbardziej. Natomiast uważam, że Binance, czy to hossa, czy to bessa, będzie cały czas szedł z trendami, będzie wykorzystywał pewne nowe rzeczy, dlatego również samego Binance Coina trzymam. Na dzisiaj to by było na tyle. Jutro live z kryptoekipą, jutro materiał o Chilizie i jak wrócę z wyjazdu, będziemy lecieć dalej, ale postaram się, żeby w międzyczasie coś tam jeszcze wpadło. Zostaw komentarz, daj znać, czy wygramy, czy trzymasz gdzieś tam za Polskę mocno kciuki, daj znać, jak obecnie się czujesz, czy jesteś zadowolony z tego, co dzieje się na rynku, czy nie. Dzięki za uwagę, zostaw łapkę w górę, jeżeli ten film był wartościowy. Dzięki za uwagę. Hej ekipa!